No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj, widzowie, pokażę wam nowy update'ik i sposób na najłatwiejszego Suprema moim zdaniem w tej gierce w tej chwili. Od samego początku gry chyba nie było aż takiego łatwego sposobu, aby zdobyć właśnie Supreme Peta, więc dzisiaj oczywiście wam wszystko przedstawię. No i widzę, zanim to strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, ta osoba wygrała konkurs z poprzedniego odcinka, a wy, widzowie, dzisiaj, jeżeli chcecie wygrać, otóż to, co ja wam mogę rozdać tym razem, nie mam pojęcia. Możemy wam rozdać zwykłego Eternala, bo na pewno w tym czasie mi się uda jakiegoś dropnąć, a nie, tutaj jest zwykły Eternal, to w sumie czy... Nie, to już wolę rozdać wam te Mythicale, więc jeżeli chcecie wygrać 5 Mythicali w wersji Toxic, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie w komentarzu, jak oceniacie update. Moim zdaniem update jest spoko. Przejdźmy sobie w ogóle do update loga. W ogóle sorry znowu za mikrofon i no live'ik dopiero będzie w niedzielę, no bo wtedy mniej więcej wracam, więc i będzie już normalny mikrofon i wszystko. Jutro jeszcze będzie też film z tym mikrofonem. Mam nadzieję, że to aż tak bardzo nie przeszkadza. Więc dobra, lecimy tutaj Hidden Underwater World. Mamy tutaj Kraken Egg, mamy 7 nowych petów, Summer Card Minigame, bardzo fajna minigierka szczerze. Lecimy tutaj dalej, mamy Underwater Global Shop, to też jest spoko, to wam zaraz powiem. New Supreme Pet, dwa nowe Summer Upgrade'y, aha, ja tego nawet nie widziałem szczerze, widzowie, więc zaraz musimy sobie to obczaić. Together with Community Find Keys and Unlocked Extra Boost. Zaraz wam powiem, o co chodzi, bo niektórzy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. No i tutaj jakieś kody i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy sobie pierw do właśnie upgrade'ów. Mamy Faster Pirate Shop Restock. Okej, Pirate Shop to jest to. Extra Summer Rewards in item. Dobra, możemy to sobie wziąć, możemy to sobie wziąć. Co ile to się restartuje? Nie mam zielonego pojęcia. Spoko moim zdaniem. Czy tutaj mamy coś dodatkowego? Co my tu mamy dodatkowego? Nie mam zielonego pojęcia, szczerze. Będzie trzeba zrobić tego opening. Nie wiem, czy właśnie wydałem Summer Shelly bez sensu, ponieważ zaraz wam powiem, po co one są potrzebne. No i jak przez nie możecie dostać praktycznie darmowego Suprema i ogólnie dlaczego ten update jest łatwy pod Supremy. Pierw wam powiem o kluczach, ponieważ mamy tutaj takie roomy, które niestety otwierałem, ale nagrywałem odcinek, nagrałem go drugi raz i otwierałem to wszystko, żeby no właśnie na odcinku było, ale no niestety nagranie się zepsuło, więc zaraz powinno być git. Są tutaj dwa roomy, które już są zrobione. To jest za drzewa i to wszyscy musieli robić i po prostu wam się to odblokowuje. No i mamy też za otwieranie jajek i mamy tutaj boosty typu dodatkowe, właśnie muszelki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to wszystko na czas eventu.
No i teraz zostało nam do zrobienia oczywiście dungeony, więc dungeony będzie tutaj trudno zrobić. Czemu to jest szpara? Dobra, czekajcie, może spróbujemy się tu przycisnąć. No niestety się nie uda. No i mamy tutaj też treasure mapy, które są chyba najtrudniejsze z tego, co widzę, bo mało osób to dropi, jeśli chodzi o ogólną, no ogólnie. No i też mamy card minigame. Czy ja mogę zagrać? Niestety już nie mogę zagrać, ale możemy sobie zagrać właśnie w to. Po prostu odsłaniamy karty, no i dostajemy jakieś tutaj rzeczy. Moim zdaniem drop tutaj jest fajny. No i powiem wam tak. To jest pierwszy sposób na bardzo łatwego Suprema. No bo z tego, co widzicie tutaj na czacie, dropi ich serio bardzo dużo, więc myślę, że to jest sposób na Suprema numer 1, więc co godzinkę polecam tutaj sobie przyjść, porobić to. Ale niestety ja takiego farta nie mam i ani razu mi się nie pojawił on, jak to się wszystkie karty odsłaniają, nie pojawił mi się ani razu, więc kurczę, no nie wiem, czy aż taki prosty sposób. No z tego, co widziałem, to niektórzy tam trafiali obok toksików i tak dalej, ale z tego, co wiem, no to po prostu giga łatwo to dropi. Ich jest teraz bardzo, bardzo dużo. Zaraz możemy nawet sprawdzić, ile ich jest. No i widzowie, z tego, co patrzyłem, nawet nie pokazuje, ile ich jest. Musiałbym go mieć w ekwipunku. No i co, widzowie? Lecimy sobie do następnej rzeczy, czyli Underwater Global Shop. I o co z nim chodzi? Bo dużo osób się zastanawia, mamy tutaj minus 7 left, 0 left, minus 8 left, u mnie to tak mniej więcej pokazuje. No i widzę, chodzi w nim o to, że mamy oczywiście rzeczy do kupienia. Tylko że to są globalne rzeczy, czyli jak wam się na przykład wyświetli, że macie 10 stoku tych Kraken Shipwrecków, to znaczy, że 10 osób na całym świecie może to kupić. Ja jeszcze nie byłem na odświeżaniu tego sklepu, więc nie wiem, jak to wygląda. Jest on za godzinę 18. Ja niestety nic nie będę kupował, bo nie opyla mi się kupować jajka czy Random Global Eventu, bo Random Global Eventu to nawet nie mogę sprzedać, to jest najgorsze, a Pirat Jajko, nie wiem, za 200 tokenów może sprzedam, czy coś takiego, więc w sumie jakbym wydał 10, to 2000 tokenów, a za tego peta trochę więcej bym dostał, więc licząc ogólnie, no to zbieram sobie 300 bilionów, właśnie mogłem nie robić tych wtedy upgrade'ów, dużo mi to nie zmieniło, a mogłem je kupić sobie później. No i po prostu kupię sobie tego peta, co nie? Kraken Shipwrecka to jest następna 125%, więc no powiem wam tak, no w tym evencie jest bardzo łatwo zdobyć 125%, albo ja tak po prostu mówię, albo tak po prostu jest, ponieważ no z kart łatwo jest to dropnąć. Tutaj ich będzie no około 280, ale jeżeli już macie serię tu uzbierane, to myślę, że na luzie to kupicie. No ja niestety chyba mi się nie uda. Chyba mi się niestety nie uda, bo mój fart jest taki, że na przykład Drowerku dropnął 4 już procentówki w tym całym evencie, licząc part 1, a ja dropłem nic.
Dosłownie, nawet secreta mi nie dropło. Gdzie, przypominam, otworzyłem 8 milionów jajek bez secreta. Więc proszę mi tutaj zboostować lucka, bo jak nie, to nie będzie ciekawie. No i co, widzowie, to jest chyba na tyle. Tak możecie zdobyć właśnie wszystkie procentówki. Jeszcze jedna procentówka oczywiście jest w jajku. Jest to oczywiście Summer Tutel, ale no na niego chyba nie ma co liczyć. W moim na przykład przypadku, w waszym może są jakieś szanse. Ty, fajnie się zbudowały te topki. W ogóle na którym miejscu jesteśmy, bo to jest ciekawe. Jesteśmy na 18 miejscu. Dobra, jest spoko. 25 miejsce ma około... Ile różnicy mamy od 25 miejsca? Pół tryliona. No dobra, czyli myślę, że może udać nam się wbić tą topkę i będziemy mieli już następną 100%, więc myślę, że w miarę spoko. Nie jest to jakiś dobry pet, szczerze, ale zawsze do sprzedania za 3000 tokenów będzie. No i widzowie, no, live'ik będzie dopiero w niedzielę. Mam nadzieję, że coś się uda na nim zdobyć, no bo mój team wygląda tragicznie, tak jakbym mógł w sumie powiedzieć. Powiem wam tak, no jakbym miał te procentówki w teamie, to by było lepiej, co nie? No ale wcześniej w ogóle to miałem dwa tutele w tym evencie, miałem też jakieś tutaj test 25%, bo się tradowałem. Bo się tradowałem i po prostu miałem farta w tych trade'ach. No i udało mi się kupić, dlatego udało mi się też wbić topkę, ale jeżeli teraz miałbym kupować pety zwykłe, typu secrety i tak dalej i wydałbym je, nie wiem, 5000 tokenów, to nie wiem, nie mam 100% szans, że wbiję się do top 100 i dostanę sobie peta, który ma 125%, za którego dostanę, no nie wiem, 5-6 tysięcy tokenów na te ceny, które teraz są, no bo 120%, 125% jest teraz giga łatwo do zdobycia, więc jeżeli chcecie grać teraz, chcecie powrócić do gry, to to jest moim zdaniem idealny moment. W sensie, no, jak nie graliście w part 1, to chyba nie ma szans, żebyście w part 2 zdobyli właśnie z tego Underwater Shopu. No, trzeba mieć dobry internet, co nie? Wbijecie z 300 bilionów, no i myślę, że dobry internet to jest bardzo, bardzo ważne, żeby kupić tego peta. No i się odświeża co 6 godzin, myślę, że w nocy będziecie mieli na przykład większe szanse. Ja na przykład, widzowie, no nabijam sobie to i sobie co 6 godzin będę ustawiał budzik, żeby mnie nawet budziło w nocy, żeby kupić tego peta, no bo no tak skończyć event bez secretów, ani bez w ogóle niczego, to będzie lipa. No w poprzednim dropły mi dwa gold, właśnie secrety i parę zwykłych, jeśli chodzi o Easter. No a tutaj jest lipa, bardzo lipnie, ponieważ no nie dropie mi nic, dosłownie nic, nawet zwykły secret mi nie dropnął, który by był gorszy niż Toxic Eternal, więc no nie wiem, dlaczego mi nie chcą dropnąć. No ale widzowie, dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, pamiętajcie o konkursiku, pamiętajcie o wszystkim. No i mam nadzieję, że pomogłem. Może ktoś z was zdobędzie 125% lub chociaż 100% z topki klanów, bo myślę, że tam też nie jest trudno się wbić, jak my w klanie mamy osobę typu które są no średnie, no teraz już się na pewno nie wbijecie do niczego, ale sami widzicie, no możemy zrobić jedno wolne miejsce dla kogoś, bo tutaj ktoś totalnie nie gra, nie wiem dlaczego to są takie nuby, szczerze, no chłop ma 126 bilionów, więc widzowie, jeżeli chcecie do klanu, zapraszam, będziemy mieli jedno wolne miejsce. A ja wam będę dziękował za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się odcinek spodobał, łapkę w górę, subik z dzwonkiem. Trzymajcie się do następnego i siema.